Czym są odpusty, o których na szczęście słyszymy podczas rekolekcji albo odpustów parafialnych? Odpust to darowanie przez Boga kary doczesnej za grzechy, które zostały już nam odpuszczone. Inaczej mówiąc, odpust zastępuje i tym samym znosi karę doczesną za grzechy już odpuszczone. Mówiąc jeszcze inaczej, kto otrzyma odpust, nie będzie musiał pić piwa, które sam sobie nawarzył. Ale odpust to nie jest wynik ani handlu z Bogiem, ani naszego tytanicznego wysiłku. Odpust nie jest także skutkiem magicznych praktyk, czyli to nie ścierka, która automatycznie wymazuje skutki naszych grzechów, gdy odmówimy jakąś modlitwę. Odpust to efekt naszej szczerej i świadomej współpracy z Chrystusem, który nas kocha i działa w Kościele i przez Kościół. Odpust może być zupełny albo cząstkowy, ale o tym to już porozmawiamy za tydzień.